Teraz o tym, dlaczego ważne, aby obie osoby inwestowały w relacje. Bardzo często teraz można spotkać filmy, gdzie na przykład kobieta jest młoda, ma na przykład dwadzieścia dwadzieścia pięć lat i mówi, że pracuje na przykład w sklepie, zarabia trzy cztery tysiące złotych, ale szuka partnera, który zarabia trzydzieści albo czterdzieści albo pięćdziesiąt tysięcy. Oczywiście tak zawsze to nie są filmy przeciwko kobietom. Jest to po prostu postawienie sprawy jasno. I teraz, jeżeli chcesz na przykład mieć partnera lub partnerkę, która jest wysportowana czy wysportowany, no to również warto być samemu dobrze wyglądającą osobą. Również warto być osobą sprawną. A więc nie szukajmy, nie wymagajmy od ludzi, żeby posiadali coś, czego my sami nie mamy. A tak często właśnie się dzieje. Ludzie wymagają, mówią, że pewna osoba musi zarabiać nie wiadomo ile, a sama nie zarabia nawet jednej czwartej czy jednej piątej i oczekuje, żeby ta osoba inwestowała w nią albo utrzymywała. Pamiętajmy, że tutaj również wynika jedna sytuacja. Kiedy jedna osoba daje więcej w relacji od drugiej, to ta, która daje mniej, ma po prostu łatwe wyjście awaryjne. Ona może z tej relacji bardzo szybko wyjść, dlatego że my ludzie nie lubimy tracić inwestycji. A jeżeli ktoś inwestuje mało, a druga osoba inwestuje dużo, no to ta osoba, która inwestuje dużo, oczywiście ma dużo do stracenia. Ta, która nic nie, za, nie zainwestowała, nie ma nic do stracenia. I taka osoba ma łatwiejszą drogę, aby z tej relacji odejść, bez żadnych skrupułów. A ty możesz utopić nie tylko pieniądze, ale swój czas, przede wszystkim stres, wszystko, co jest związane z budowaniem tej relacji. Dlatego tak ważne jest, aby to obie osoby inwestowały w relacje, a nie jedna daje ogromnie dużo, a druga nie daje nic, bo może się boi, albo po prostu jesteś ją, jej opcją zapasową. Warto o tym wiedzieć. Pozdrawiam.